Hejka, ja jestem Lena i dziś nagrywam y, odcinek z gry Miga World, podobną do Toki Boki. Tutaj, no, y, tutaj jest moja koleżanka, ona se śpi, właśnie wstała. Y, ona nie jest y, taka prawdziwa, ona nie siedzi koło mnie, ale ja sobie tak ją po prostu stworzyłam. No i tutaj ocencie, kto jest ładniej ubrany. A jeszcze musimy dodać, co mieliśmy na nas ubrane. Te opas, te y, inna opaska, te bransoletki, to się tym nie interesujcie. Tylko po prostu kto jest ładniej ubrany, ocencie w komentarzu, jeżeli będzie się dało. Ale my sobie to zdjęliśmy, bo nie chciało nam się tego nosić. I my jeśli mieliśmy zamiar iść teraz sobie na miasto, więc y, tutaj pójdziemy zaraz. Ym, albo no musimy tylko się ubrać. Zak- ja zakładam nerkę, albo ty możesz ubrać. Ona się nazywa Nela w zabawie tej, jak gram. Dobra, załóżmy sobie y, opaseczki. Y, ja sobie założę twoją opaskę, dobra? Masz? Y, dobra, to my już lecimy na miasto. Widzimy się w jakimś sklepie. Dziękuję i do widzenia. Do widzenia i zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry, co dla pań, pani? Ym, ja, ja też jestem. No to co, co podać? My chciałybyśmy, no jakby, nie wiemy jeszcze co, więc coś dobrego. Y, ja bym poprosiła tutaj pączka czekoladowego, a ja truskawkowego bym poprosiła pączka i muffinkę. A ja też bym poprosiła muffinkę i ja jeszcze tego y, rogala. Dobrze, coś jeszcze? I picie, y, jeszcze tutaj z tyłu widzę, że jest takie czekoladowe. Y, to? Tak, tak. To ja bym to poprosiła. Dobrze. A ja bym poprosiła truskawkowe. Oki. To zaraz y, podam. Dobrze, to my sobie zajmiemy już miejsca. Tutaj y, jest wszystko, co pani chciały. Więc ja jeszcze podam tutaj napoje. Tak, dla pani truskawkowy, a dla pani czekoladowy. Mhm. No dobrze.
Dobra, my już dostaliśmy nasze jedzenie, więc testujemy. To picie jest strasznie dobre. Mhm. Ja zacznę od muffinki. Mm, dobra, z jagodami chyba. A ja od pączka. Kocham czekoladowy. Muffinka była dobra. Rogalik. Mmm, przepyszne. Chodź, odniesiemy te talerze, żeby ta pani się nie męczyła. Okej. Przynieśliśmy talerze. Och, nie trzeba było. Dobra, tam nic się nie stanie. My lecimy do domku. Trochę daleko mamy do, tego, do tego naszego domu. No, ale no tak już jest. Słuchajcie, to już na dzisiaj koniec historyjki. Myślę, że Wam się podobała. Jeżeli Wam się takie historyjki podobają z różnych gier, no to po prostu piszcie w komentarzach, ym, o czym chcecie historyjkę. No i do zobaczenia. Pa! Pa, pa! A i dajcie subka po więcej, jeżeli, jeżeli można. I też dajcie łapkę w górę. Dobra, to pa, pa!